Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do czwartego odcinka z serii Thunder Island sezon trzeci, tak więc zaczynajmy. Nie byłem zwolennikiem tego pomysłu, ale król nalegał. Czeka na was bardzo wiele ciężkich zadań, które w wyniku rywalizacji mogą skończyć się tragedią. Dlatego pamiętajcie, nie walczycie o to, kto będzie pierwszy. Pamiętajcie, o co tak naprawdę walczycie. Możliwe, że jeden z was jest wybrańcem i wyciągnie kilof ze skały. Tu nie ma wygranych i przegranych. Cel jest jeden. Czekają na was cztery konkurencje. Pierwszą z nich będzie sprawdzenie waszej siły fizycznej. Obaj przynieście mi po osiem sztuk obsydianu. To jeden z łatwiejszych testów. Mam nadzieję, że szybko się z nim uwiniecie. Niech turniej się rozpocznie. Powodzenia. Rozpoczęto zadanie Siła. pięć tysięcy sześćset czterdzieści jeden expa. Mistrz Rakau ma dla ciebie questa. Twój rywal ma znaczne opóźnienie. Widać, że jesteś nieco sprawniejszy fizycznie. Gratulacje. Słyszałem o twoich dobrych kontaktach z łowcą potworów. Zobaczymy, czego cię nauczył. Udaj się na ekspowisko mrozów. Rozpoczęto zadanie Odwaga.
pięć tysięcy siedemset cztery expa. Jestem pod wielkim wrażeniem. Mistrz Rakau ma dla ciebie questa. Zostało nam trochę do zrobienia, a net depcze ci po piętach, więc będę się streszczał. Wybraniec nie tylko kąpie się w sławie. Liczymy, że będzie pomagał również mieszkańcom bez czerpania z tego korzyści. Może trochę przeceniamy to, co otrzymujemy, ale przynajmniej wykorzystujemy te umiejętności do pomocy wiosce pustynnej. Od jakiegoś czasu pustelnicy mają konflikt z mieszkańcami Zatoki Rybackiej. Ponadto nie mają przyjaznego otoczenia do łowienia ryb. Wraz z królem głównego miasta zdecydowaliśmy się ich wesprzeć. Aktualnie brakuje nam ryb tropikalnych, a to za nimi najbardziej przepadają ludzie pustyni. Nasze stosunki muszą być dobre, dlatego zbierzesz teraz dla nich dwanaście takowych ryb. Rozpoczęto zadanie łowienie. pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem expa. Mistrz Rakau ma dla ciebie questa. Net jest coraz szybszy, zaczyna deptać ci po piętach. Chyba potrzebował trochę czasu na zapoznanie się z wyspą. Ewidentnie w tej kwestii miałeś większe doświadczenie. Pora na małą wspinaczkę. Chciałbym, abyś zdobył najwyższy punkt w górach lodowych. To już ostatnie zadanie przed wyruszeniem po sam Ekskalibur. Rozpoczęto zadanie wspinaczka. pięć tysięcy osiemset trzydzieści expa. Mistrz Rakau ma dla ciebie questa. Fantastycznie się złożyło. Nie dość, że idziecie łeb w łeb, to w dodatku nie będę musiał się powtarzać. Czeka was ostatni etap naszego turnieju. Ciężko się powstrzymać od ekspresyjnych okrzyków, jednak jesteśmy w zakonie mnichów i musimy dać sobie na wstrzymanie.
Udacie się teraz na najwyższy szczyt gór skalistych, to tam znajdziecie kilof. Spróbujcie go podnieść, a następnie dowiecie się prawdy o sobie. Jeden z was wróci niestety z pustymi rękami. Jestem bardzo ciekaw rezultatu. Widzimy się na miejscu. Rozpoczęto zadanie Ekskalibur. pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt trzy expa. Mistrz Rakału ma dla ciebie questa. Mamy to. Okazało się, że to Ned. Ned jest wybrańcem. dziesięć lat czekania. Choć przyznam, że szło ci o niebo lepiej z początku. No nic, zwycięzcę muszę zaprowadzić do króla, ale możecie zamienić ze sobą jeszcze parę słów. Tylko szybko. Król będzie zachwycony, może mnie nawet obsypie emeraldami, mimo że brzmi to boleśnie. Rozpoczęto zadanie Wybraniec. Nie wiem, co powiedzieć, chyba jestem równie zdziwiony co ty. Ale widzę w tym same plusy, ta sprawa odbiega od problemu, z którym aktualnie się zmagasz. pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć expa. Ned ma dla ciebie questa. Wiem, że byłaby to dla ciebie pewnego rodzaju odpowiedź, ale trzeba iść dalej. Kilof jest związany ze mną, ale przysłuży się do walki z Umbrą. Przekaż wieści dżentelmenowi, spotkamy się w kryjówce. Rozpoczęto zadanie Same plusy. Teraz to zupełnie zgłupiałem. Co jak co, ale musimy się cieszyć, że Ned jest po naszej stronie i nie widzi w nas wrogów. sześć tysięcy dziewiętnaście expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Poczekamy na niego i wszystko wtedy ustalimy. Teraz mamy większy problem. Znów mamy sygnał z tuneli czasu. Ktoś się zbliża, a Amber się niepokoi. Może jesteś w stanie jakoś na nią wpłynąć? Rozpoczęto zadanie Sygnały.
Nie, nie, co ty wygadujesz, papuszko? Nie jestem na ciebie zła, ani rozczarowana, martwiłam się o ciebie. sześć tysięcy osiemdziesiąt dwa expa. Amber ma dla ciebie questa. Masz tyle zmartwień na swych barkach, a do tego dochodzą kolejne wieści z tuneli czasu. Musimy koniecznie je jakoś zakamuflować, żeby nie wysyłały sygnałów do innych. Tymczasem powinieneś się udać do wiedźmy Prudence. Może przygotowała już dla ciebie wywar na amnezję. Rozpoczęto zadanie Wywar. Musisz mi wybaczyć, to nieodpowiednia pora. Właśnie dowiedzieliśmy się, że wiedźma Samara jest w strasznym stanie. sześć tysięcy sto czterdzieści pięć expa. Wiedźma Prudence ma dla ciebie questa. Ma już swoje lata, choć tego nie widać. Nie wiemy, czy dożyje ostatniej kwadry. Może tego nie pamiętasz, ale mieliście dobre relacje. Pewnie chciałaby cię zobaczyć. W zasadzie to pewnie już cię oczekuje. Rozpoczęto zadanie Ostatnia kwadra. Nie rozśmieszaj mnie nawet. Myślisz, że nie wiem, kiedy umrę? Sęk w tym, by wiedzieć, jak dobrze wykorzystać czas do tego momentu. sześć tysięcy dwieście osiem expa. Wiedźma Samara ma dla ciebie questa. Gratulacje, zorientowałeś się, że nie jesteś wybrańcem. I wiesz co? Wiedziałam o tym, ale dziwi mnie, że ty tego nie wiedziałeś. Wybraniec to osoba o czystym sercu i umyśle. Twoja ścieżka była pełna krwi i niepotrzebnej przemocy. Większość swojego czasu na pierwszej z wysp spędziłeś na knuciu przeciwko burmistrzowi. A na tej pomogłeś, zabiłeś królową elfów. Nie ujmuję ci zasług, ale do wybrańca ci daleko.
Co nie znaczy, że nie jesteś wielki. Przed tobą zadania o wiele trudniejsze od tych, które zostaną powierzone wybrańcowi. Spokojnie, czas chwały jeszcze nadejdzie, wystarczy trochę poczekać. A skoro o czekaniu mowa, chyba nowy podróżnik zawitał w te rejony. Możesz odetchnąć, nie ma złych zamiarów. Czyny to już zupełnie inna bajka. Krzywdę można sprawić na wiele sposobów, ale pamiętaj, aby w porę się opamiętać. No nic, ja nie zamierzam jeszcze umierać, więc jeszcze się spotkamy. Co jak co, ale ja to wiem najlepiej. Rozpoczęto zadanie Nowy podróżnik. Ty musisz być wybrańcem, o którym tak wszyscy tutaj mówią. To nie ty? W takim razie, czy jesteś w stanie mnie do niego zaprowadzić? sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa expa. Menipu ma dla ciebie questa. Mam mnóstwo nowych informacji o jego wrogu i muszę mu je natychmiast przekazać. Tak, tak, Umbra. Znasz go? No nie gadaj. W takim razie ta informacja bardzo mocno również ciebie dotyczy. W takim razie zbiorę krąg, o którym tak mówisz, i spotkamy się w waszej kryjówce pod tamą. Coś taki zdziwiony. Przecież sam mi o niej przed chwilą powiedziałeś. Rozpoczęto zadanie Nowa znajoma. Ostatnio mamy tu spory ruch podróżników. Cieszy mnie jednak, że wszyscy znajdujemy tu jeden cel. pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Dołączyła dziś do nas Menipu, która, jak sama twierdzi, ma istotne dla nas informacje o miejscu pobytu Umbry. Myślę, że jesteśmy w stanie działać już nad nową sprawą, a w piątkę powinniśmy mu dorównać i miejmy nadzieję pokonać. Oddajmy więc głos naszej nowej znajomej. Rozpoczęto zadanie Ważna sprawa.
Nie wiem, czy jest to w tej chwili dobry pomysł. Chciałabym wcześniej jeszcze zamienić słowo z dżentelmenem i podróżnikiem. sześć tysięcy dwadzieścia osiem expa. Menipu ma dla ciebie questa. Spotkajmy się w karczmie głównego miasta. Rozpoczęto zadanie Wycofanie. Bardzo dziwna sytuacja, prawda? Lepiej na siebie uważajcie. sześć tysięcy osiemdziesiąt osiem expa. Amber ma dla ciebie questa. W razie czego będziemy czekać w gotowości. Leć do karczmy. Jestem bardzo ciekawa, co jej tak tutaj przeszkadzało. Rozpoczęto zadanie Ciekawość. Wybaczcie za zamieszanie, ale chyba nie zdajecie sobie sprawy, kogo trzymacie u swojego boku. Słyszeliście historię o Umbrze, prawda? To cień, który miał wcześniej swojego żywiciela. sześć tysięcy sto czterdzieści osiem expa. Menipu ma dla ciebie questa. Chcąc, nie chcąc, musi co jakiś czas do niego wracać, inaczej nie przeżyje. Jestem zaskoczona, że trzyma go pod waszymi nosami, ale może to część jego planu. Póki co mamy nad nim przewagę. Jeszcze nie wie, że się zorientowaliście, ale uwięzienie Amber będzie konieczne. Rozpoczęto zadanie Amber? To bardzo mocne oskarżenia. Jednak z każdą kolejną moją myślą nabiera to coraz większego sensu. sześć tysięcy dwieście osiem expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Jeżeli to prawda, to ona musi wiedzieć. To zdrada. Trzeba natychmiast coś z tym zrobić. Pozbądźmy się jej. Zabijmy. Wtedy Umbra nie będzie miał żadnych szans. Rozpoczęto zadanie oskarżenia.
Przestańcie się kłócić. To zrozumiałe, że nie da się do tego podejść w tak prosty sposób. Rozumiem też, że przez to, że mnie nie znacie, macie wątpliwości. Dlaczego niby tak pochopnie powinniście mi zaufać? sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem expa. Menipu ma dla ciebie questa. Może się okazać, że Amber niczego nie pamięta. Możemy to sprawdzić w bardzo łatwy sposób. Żywienie Umbry polega na wysysaniu energii z rozczarowań innych, przy okazji zabierając im życie. Słyszałam o dziwnej śmierci kapłana na tej wyspie. Może zapytamy, co robiła w tym czasie. Spotkajcie się w luźnym, lecz publicznym miejscu i porozmawiajcie. Dżentelmen umówi wam spotkanie w Zatoce Rybackiej na jednym z pomostów. Rozpoczęto zadanie Spotkanie. Słyszałam, że chciałeś się ze mną widzieć. Mam się martwić, papuszko? Podejrzewasz mnie o coś? sześć tysięcy trzysta dwadzieścia osiem expa. Amber ma dla ciebie questa. Wiesz przecież, że kapłan był dla mnie jedyną bliską mi osobą, zanim się pojawiłeś. Oboje przeżyliśmy wówczas ogromną stratę. Jejku, to było tak dawno temu, ale dlaczego pytasz? Myślisz, że Umbra mógł przejąć nade mną kontrolę? Niestety mam pustkę w głowie. Nie jestem w stanie ci udowodnić, że to nie ja. Żywicielem? Ale ja... Myślałam, że to koszmary. Przepraszam. Słyszysz? Odejdę, jeśli tego potrzebujesz. Już nigdy mnie nie zobaczysz. Nie jestem złą osobą. Nie jestem. Przepraszam. Rozpoczęto zadanie Ucieczka.
Pozwoliłeś jej uciec? Po tym, jak się przyznała? sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt osiem expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Czy ty w ogóle myślisz? Natychmiast trzeba ją znaleźć i się jej pozbyć. Sam się tym doskonale zajmę. Rozpoczęto zadanie poszukiwania. Wiem, że to dla ciebie trudne. Odkąd dowiedziałem się, że jestem wybrańcem, mam mnóstwo kontaktów z różnymi podróżnikami. sześć tysięcy czterysta czterdzieści osiem expa. Ned ma dla ciebie questa. Postaram się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, ale może to trochę potrwać. Natychmiast się tam udam, może jest jakaś nadzieja. Menipu pomoże mi z teleportacją. Obyś miał czas znaleźć Amber przed dżentelmenem. Rozpoczęto zadanie Nadzieja. Nie sądzę, aby istniał lepszy sposób, ale nie chcę też, żebyś stracił przyjaciółkę. Dlatego masz trochę dodatkowego czasu, nim Ned wróci. sześć tysięcy pięćset osiem expa. Menipu ma dla ciebie questa. Gentleman mówił mi coś o dawnej kryjówce Umbry, która znajduje się w okolicach kryjówki piratów. Może to właśnie tam się uda i może tam go znajdzie. Rozpoczęto zadanie Kryjówka Umbry. Przykro mi, ale Umbra zniszczył mi całe moje życie i nie zamierzam dawać mu kolejnej okazji do ucieczki. To musi zakończyć się tu i teraz. sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt osiem expa. Gentleman ma dla ciebie questa. Słyszysz mnie? Każdy coś poświęcił. Niech twoje osobiste poglądy nie zniszczą całego świata. Wiesz, ile istot możemy uratować? Ned nic tu nie zmieni. Sam słyszałeś Menipu. Rozpoczęto zadanie Zabić.
Jeżeli to jedyne wyjście, niech to zrobi, byle szybko. Papuszko, miło było cię poznać. sześć tysięcy sześćset dwadzieścia osiem expa. Amber ma dla ciebie questa. Cokolwiek by się nie stało, dla mnie zawsze będziesz bohaterem. Ja już zbyt wiele namieszałam. Przeze mnie masz tylko same problemy. Może się jeszcze kiedyś zobaczymy. Może kiedyś. Rozpoczęto zadanie Przepraszam. Przykro mi, podróżniku. Nie znalazłem żadnego innego sposobu. sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem expa. Ned ma dla ciebie questa. Wszedłeś do pokoju, z którego możesz wyjść tylko jednymi drzwiami. Nieważne jaki ból czeka cię po ich drugiej stronie, w końcu musisz je otworzyć. Rozpoczęto zadanie Brak nadziei. Nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, przez co musisz teraz przechodzić. sześć tysięcy siedemset czterdzieści osiem expa. Menipu ma dla ciebie questa. Przed wejściem do kryjówki dawnej Umbry czeka na ciebie twoja znajoma, wiedźma Samara. Koniecznie musisz z nią porozmawiać. Rozpoczęto zadanie Wyrocznia. Wiem, co sobie teraz myślisz, ale nie mam dla ciebie dobrych wieści. Dziś umrze ktoś, kto jest ci bliski. sześć tysięcy osiemset osiem expa. Wiedźma Samara ma dla ciebie questa. W dodatku to ty będziesz musiał podjąć decyzję, kto to będzie. To właśnie tu i teraz musisz to zrobić. Gentleman nie odpuści Amber i będzie za nią gonił nawet przez najgorsze zakątki wszechświata. Ale nie musi tego robić, jeżeli tylko postanowisz zabić go wcześniej, ratując przy tym Amber. Którą duszę ocalisz? Podejdź do osoby, która ma według ciebie przeżyć i porozmawiaj z nią.
Uwaga! Ta decyzja będzie miała duże znaczenie na twoje zakończenie głównej fabuły. Rozpoczęto zadanie Wybór. Wiem, nigdy mi tego nie wybaczysz, ale samemu byłoby ci jeszcze ciężej to zrobić, a nie było innego wyjścia w tej sytuacji. Jako twój ojciec postanowiłem cię chronić. Zrobiłem to, bo wolałem, abyś znienawidził mnie zamiast samego siebie. Teraz śmierć Umbry to jedynie kwestia czasu. Przepraszam. Mam nadzieję, że kiedyś to zrozumiesz. Rozpoczęto zadanie Żegnaj papuszko. sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia osiem expa. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W ten oto sposób zakończyliśmy wszystkie misje z głównej fabuły. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!